Cześć, witam Was. Jest środa, wcześnie rano. Dzisiaj zapowiada się niesamowicie ciekawy dzień, ponieważ e, mój znajomy Shinobu e, z Sick Automobile w Ishioka, tutaj za rogiem, jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut jazdy autem, zadzwonił wczoraj do mnie i powiedział, że ma chwilkę, żeby ze mną porozmawiać. E, Śmigam do niego pooglądać trochę lowriderów, jak robi zawieszenia, air suspension, porozmawiamy o tym, ile to kosztuje, co są, jakie są wymagania. Już powolutku dojeżdżam, jestem teraz w miejscowości Ishioka w prefekturze Ibaraki. W sumie jakieś piętnaście dwadzieścia minut jazdy ode mnie z firmy. Muszę tutaj wkalkulować i za chwilę będę już na miejscu u Shinobu Sick Mobile, gdzie przedstawię Wam między innymi, jak się w Japonii robi lowridery na bazie samochodów amerykańskich. Shinobu, mój kolega, jest bardzo znany w Japonii, nie zna żadnego innego języka, tylko język japoński. Kiedyś był moim studentem, ale na dobre mu to nie wyszło. Niemniej jednak zajmuje się tylko i wyłącznie budowaniem lowriderów na bazie samochodów amerykańskich i jest na tyle popularny, że na tyle dobry w tym, co robi, że odnosi wiele sukcesów tutaj na scenie w Japonii. Ma wiele konkursów, które był w stanie wygrać w przeszłości, jeżeli chodzi o cały design tych pneumatycznych zawieszeń. Jestem już na miejscu u Shinobu, Sick Automobile, Sick Thrill, Thrill Seek. Znane logo tutaj w Japonii, lokalnie. Tutaj po tej stronie Shinobu naprawia samochody, które jego klienci do niego dostarczają. Jak widzicie, stoi właśnie przepiękna Impala, która potrzebuje lekkiego na, lekkiej naprawy. Po światłach widać, że to jest sześćdziesiąty drugi rok. No nie jest w najlepszym stanie, widać troszeczkę rdzy wychodzi, ale nie ma się co dziwić, prawie pięćdziesięcio czy sześćdziesięcioletnie auto. Jakby nie patrzeć, potrzebuje miłości i było też pewnie używane wiele lat. Nie aero suspension, tylko oil, olejowe zawieszenie wrzucone, także potrafi ładnie się podnosić i opuszczać. Jest to związane z tym, że samochody te są niesamowicie ciężkie, ponieważ były w starych dobrych czasach robione ze stali. Tutaj po tej stronie jest warsztat, gdzie Shinobu już modyfikuje samochody i dorzuca do nich zawieszenia. Sam zajmuje się spawaniem.
Malowanie pojazdów y, oddaję do znajomego, tutaj niedaleko stąd też. Koleś z, y, robi, ogarnia bardzo fenomenalnie lakierowanie pojazdów, profesjonalnie to robi. Zaś Shinobu wrzuca tego typu zawieszenia do swoich samochodów. Koci hydro desu ka? Air susy. A, tutaj są powietrzne, w tym nie są hydro. Jestem pod wrażeniem, uwielbiam tego typu pojazdy sam. こっちのサスペンションは全部シノブがカスタムメイドですか？うん、綺麗ですね。Przepięknie zrobione. Samochód nadaje się na... Będzie się nadawał na jakieś przedstawienia na pewno. Jak widzicie, farba jest położona no, niemal idealnie. Troszeczkę cierpliwości, troszeczkę miłości i można niezłe cacka z tego powyciągać. Tutaj jestem właśnie przed y, modyfikowanym na chwilę obecną Chevroletem, pick-upem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku mniej więcej. Zobaczcie tylko na tą pracę, jaką włożył tutaj Shinobu. To wszystko było zrobione przez niego osobiście. E, wszystkie spawania, wszystkie lakierowania. Lakierowania nie, ale spawy, jak widzicie, są niemal idealne. Nie widać żadnej różnicy. W ten sposób Shinobu wykonuje swoją pracę. Starannie, sumiennie i przede wszystkim jakościowo. To ma trwać, żyć i sprawiać przyjemność. Tutaj jest podu-, tutaj są poduszki wrzucone, poduszki powietrzne. Także autko będzie się fajnie mogło obniżać, podnosić. Całe zawieszenie jest, y, custom made. Łącznie ze zbiornikiem paliwa. W ten sposób Shinobu prezentuje swoje umiejętności, dzięki czemu też wygrywa różnego rodzaju, em, competition, zawody tutaj w Japonii. No i na chwilę obecną Shinobu tutaj zajmuje się przy tym samochodzie, e, robieniem zawieszenia, które musi być skończone. Wow, tu już jest przygotowany kolejny. Niemniej jednak, e, robieniem zawieszenia i całkowitą restauracją tego pojazdu. Spójrzcie tylko, co zrobił z silnikiem, z który już ma no pięćdziesiąt lat, jakby nie patrzeć. Doprowadził go do perfekcji. Jestem ciekaw, czy mi się uda go namówić, żeby go odpalić. Chętnie bym posłuchał, co wylatuje z tych rur z tyłu. A myślę, że jest warto do posłuchania. V osiem zawsze robią, robią robotę po prostu. Spójrzcie tylko. Jest wszystko odrestaurowane, na nowo pocynkowane.
To jest pasja, to jest po prostu miłość do tego, co się robi. Fenomenalnie. Kabina też już troszeczkę została poprawiona. Drzwi jeszcze muszą być zrobione, no ale to już będzie, to już, to już, to już detale, nie? Wykończenie ramy, porobienie tego wszystkiego to już są detale. Niemniej jednak spójrzcie, jakie jest wnętrze wykończone. Zegary niebawem zostaną dorzucone, cała konsola fenomenalna, kluczyki wiszą, co mnie bardzo cieszy. No to zaraz zapytamy, czy Shinobu odpali silnik. Spójrzcie tylko na tego El Camino. Ale cukierek. To jest mój znajomy Shinobu. Tutaj zajmuje się modyfikacją samochodów, lowriderów i przedstawimy Wam razem z Shinobu trochę jego firmę. じゃあ、こっちのローライダーはどのぐらいもやってますか？
うーん、もうじゅうはちねん、あー、お店出してからはじゅうはちねんだけど、
Mówi, że od osiemnaście lat temu zaczął samemu robić e, swój własny sklep, a lowriderami zajmuje się już od ponad dwudziestu lat.
これはでもローライダーじゃなくてトラッキンの方だから、
Tutaj są samochody pod trucking przygotowane.
うん。
それでは、もうちょっと開けてましたから。
うん。ボディドロップ。
Mm, obniżenie całego body.
うん。ボディ ドロップ。うん。本当はここにあるやつがここに下がってる。
O ten, o ten fragment został zrzucony na glebę. Do tego dojdzie jeszcze air suspension w tym samochodzie.
うん。
もう綺麗ですね。
綺麗にして。
Mm, tutaj ładnie wymyty, zrobiony engine. それでもエンジンかけてることできますか？
あ、まだね、今、まだ、今できてない。うん、今から。
A, ni niestety nie będziemy mogli odpalić silnika, no szkoda.
で、これチルトカウルを用意して、
Także pozbywa się rdzy, wszystko ładnie pomaluje. 何の色になりますか？
これはね、キャンディーブラウン。
A, Candy Brown, その同じで。
うん。
Caramel.
そう。キャラメル。
<laughs> Pozostanie tutaj. Candy Brown.
あ、これちゃんとホイールベース。
<laughs> Cztery.
<laughs> Dobra, nie Candy Brown, tylko whole base, wheelbase, dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów, no. <laughs> Cały wydech także sam tutaj spawał. これも自分でやってんの？
そうそうそうそう。
Jak widzicie, spawy idealne. Jeżeli byście byli zainteresowani kupieniem jakiegoś samochodu um, na aukcji, nie musi to być koniecznie jakiś pick-up czy coś, i za około siedemset tysięcy jenów można taki air suspension wrzucić do samochodu. Jeżeli chodzi o sam czas, to wymiana samego zawieszenia około miesiąca czasu. Powinno być wszystko zrobione, zaś jeśli trzeba modyfikacje różnego rodzaju przeprowadzić, jak w przypadku tych dwóch samochodów, no to już trzeba liczyć kilkanaście, kilka do kilkunastu miesięcy. A drifto kuruma to ka, race kuruma to ka, grip kuruma to ka.
まあ、頼まれれば何でも。うん。
A. Mówi, że jeżeli chodzi o jakieś modyfikacje samochodów, to nie ma żadnych problemów ze zrobieniem jakiegoś driftowozu, samochodu sportowego, modyfikacji silnika, zawieszenia pod każdym względem, ale jego ulubioną pasją jest właśnie samochody amerykańskie, styl taki jak widać i na tym, na tym opiera swój główny biznes. ではそれではありがとうございます。
いいえ。
またよろしくお願いします。
はい、よろしくです。
はい、失礼します。